W środę czwartego czerwca witam Państwa Artur Kisielewicz. Zapraszam na magazyn miejski. Dzisiaj w wydaniu spotkanie z panem Tik Tak. Memoriał Tadeusza Kaźmierskiego. drugiego czerwca w Tajemniczym Ogrodzie odbyło się spotkanie z Andrzejem Grabowskim, autorem telewizyjnych programów popularnym panem Tik Tak.
W ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom Czytanie Mądra Rzecz, organizowanego każdego roku przez Fundację A B C dwadzieścia jeden Cała Polska Czyta Dzieciom, Bibliotekę Miejską odwiedził pan Tik Tak. Mowa oczywiście o Andrzeju Marku Grabowskim, w latach osiemdziesiątych najbardziej rozpoznawalnej twarzy programów dedykowanych najmłodszym. Popularny pan Tik Tak spotkał się z najmłodszymi czytelnikami.
Bardzo często, bo w tej chwili właściwie wyłącznie występuję, spotykam się z dziećmi w bibliotekach. No i tutaj oczywiście siłą rzeczy spotkania są związane z książką, także czytamy, trochę z dziećmi rozmawiam, trochę się śmiejemy, nawet trochę śpiewamy.
Spotkanie, które odbyło się w Tajemniczym Ogrodzie przy ulicy Kilińskiego szesnaście, było również okazją do promocji książek pana Tik-Taka i profesora Ciekawskiego w jednej osobie.
Piszę książki dla dzieci, które, mam nadzieję, czytają te książki i, i nawet jeśli jeszcze ich nie czytały, to właśnie po to jest spotkanie, żeby poszły do biblioteki i, i przeczytały. Natomiast ja jako postać telewizyjna rzeczywiście ym, bardziej jestem znany paniom nauczycielkom czy paniom bibliotekarkom. Natomiast nie przyjeżdżam tu po to, żeby rozmawiać przede wszystkim o, o dawnych, o dawnych czasach, o dawnych programach, tylko o tym, co teraz robię. Także to, to nie, nie ma to specjalnego przełożenia. Inna sprawa, że w tej chwili działa T V P A B C, program, kanał taki telewizyjny, gdzie są emitowane programy telewizyjne te, też sprzed lat także. I tam nawet czasami się pojawiam jako, jako pan Tik Tak czy profesor Ciekawski.
trzeciego czerwca na Stadionie Miejskim odbył się memoriał Tadeusza Kaźmierskiego zorganizowany w ramach czwórboju lekkoatletycznego.
Na Stadionie Miejskim w Inowrocławiu odbyły się Kujawsko-Pomorskie Igrzyska Młodzieży Szkolnej w czwórboju lekkoatletycznym. W ramach imprezy rozegrano memoriał Tadeusza Kaźmierskiego w biegach na średnich dystansach. Wśród chłopców zwyciężył Mikołaj Okoński ze Żnina.
No oczywiście od najmłodszych lat biegam, gram w piłkę nożną. Cieszę, bardzo cieszę się z tego zwycięstwa.
Bieg był no, bardzo ciężki, ale się udało.
Mikołaj jest wszechstronnym sportowcem.
Oczywiście gram w Jezioraku Żnin, polecam klub. Yy, no oczywiście rozwijam się na wszelkie sposoby, no bo nie można zamykać się w jednej dziedzinie. Staram się wygrywać tu i tutaj, ze swoją drużyną tam wygrywamy także mecze. I no cieszę się, że odnoszę takie sukcesy.
Wśród dziewcząt zwyciężyła Katarzyna Karnaw z Białych Błot. W całych zawodach w kategorii chłopców triumfowali uczniowie ze szkoły podstawowej z Pakości. Wśród dziewcząt ze szkoły podstawowej z Białych Błot. Dziewczęta z inowrocławskiej szóstki zajęły szóste miejsce.
Czwórbój zakończył dzisiejszy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się ponownie w piątek.
Na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków odbył się czternasty Europejski Festiwal Lekkoatletyczny Inowrocław dwa tysiące czternaście. Miting w międzynarodowej obsadzie otworzyli wspólnie prezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki Jerzy Skucha i przewodniczący Rady Miejskiej Inowrocławia Tomasz Marcinkowski. Przed zawodami na telebimie przypomniana została sylwetka Jana Jaskulskiego, a wdowa po nim Maria Jaskulska otrzymała wiązankę kwiatów. Następnie odbył się konkurs pchnięcia kulą V I P, w którym zwyciężył Krzysztof Wolsztyński, prezes Kujawsko-Pomorskiego Związku Lekkiej Atletyki. Kolejne miejsca zajęli inowrocławianie Waldemar Buszkiewicz i Henryk Procek. Najlepiej obsadzonymi konkurencjami mitingu były rzut dyskiem kobiet i trójskok mężczyzn. Do rywalizacji przystąpili w nich zawodnicy z Kuby, Ukrainy, Danii, Niemiec, Argentyny, Czech i Polski. W dysku zwyciężyła Ukrainka Natalia Semenowa rezultatem sześćdziesięciu metrów siedemdziesięciu centymetrów. Konkurs trójskoku w ramach memoriału imienia Jana Jaskulskiego wygrał Adrian Świderski wynikiem szesnaście metrów sześćdziesiąt osiem centymetrów, który niespodziewanie pokonał mistrza Polski Karola Hoffmana.
Gratuluję, Adrian, zwycięstwo i to w nie byle jakim towarzystwie, bo trójskok akurat podczas te, tego, tej imprezy był no, na wysokim poziomie.
E, tak, dziękuję. E, tak, stawka była, co tu ukrywać, międzynarodowa. Kuba, no, Karol Hoffman to również nasz reprezentant, reprezentant na światowym poziomie, e, co tu dużo ukrywać, dlatego cieszy mnie ta, ta wygrana. Tym bardziej, że jest to e, takie trochę ruszenie się w tych moich wynikach tam przez, przez parę lat miałem taki lekki zastój, który no dzisiaj szczęśliwie udało się trochę, trochę ruszyć.
No właśnie, bo zwyciężyć to raz, a być zadowolonym z rezultatu to jest inna sprawa. Z tego drugiego jesteś również zadowolony.
Czy z rezultatu tak, aczkolwiek no nie ukrywam, bardziej by mnie cieszył wynik na poziomie szesnaście osiemdziesiąt pięć, czyli minimum Mistrzostw Europy. Aczkolwiek to jest to mój pierwszy start w sezonie, także no nigdy nie miałem takiego otwarcia, to po pierwsze, a po drugie yy, Rezerwy widziałem też w tym skakaniu, także jestem naprawdę dobrej myśli, pozytywnie myślę, patrzę na, na ten sezon, że jest to jak najbardziej do zrobienia, ten minimum na Mistrzostwa Europy.
No i pokazałeś się tutaj inowrocławskiej publiczności, która cię zapamięta, bo ten meeting był trochę reklamowany jednak e, i ten konkurs trójskoku e, twarzą Karola Hoffmana.
No tak, no, no co tu ukrywam, no cieszę, cieszę się, że mogłem sprawić taką miłą niespodziankę i, i, i pokazać się tutaj publiczności inowrocławskiej. I mam nadzieję, że za rok również tu, tu się zjawię.
No liczymy na to, a czy udało się coś zobaczyć tutaj już w Inowrocławiu?
E, niestety no, przyjechaliśmy praktycznie na, na same zawody z Bydgoszczy i niestety praktycznie zaraz stąd ruszam w podróż powrotem do Krakowa. Także no, sześć godzin drogi przede mną. Aczkolwiek no, no nie ukrywam, pierwszy raz jestem w Inowrocławiu, ale no, no na pewno, na pewno tu jeszcze zajrzę, ponieważ e, skacze się bardzo dobrze. Chociaż byłem tak średnio nastawiony troszkę do tej skoczni tu w Zakolu, aczkolwiek no jak, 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 jak to widać, nic to nie przeszkadza w robieniu dobrych wyników i bardzo chciałem tu jeszcze raz przynajmniej kiedyś startować.
Czyli mamy tutaj już opinię dobrego zawodnika, który mówi, że skacze się trójskok w Inowrocławiu dobrze.
Tak, jak najbardziej można tu robić naprawdę dobre wyniki. Także polecam.
Bieg na dwieście metrów kobiet wygrała Karolina Ciesielska. W biegu na tysiąc pięćset metrów najlepsza była Arleta Meloch.
Bardzo, bardzo uśmiechnięta zwyciężczyni biegu na tysiąc pięćset metrów. Gratulujemy serdecznie.
Dziękuję.
Ale z tego, co przed chwilą mówiłaś w takiej rozmowie przed wejściem na naszą antenę, to nie jest największy ostatnio twój sukces.
No, największym e, sukcesem w tym roku jest maraton w Dębnie, Mistrzostwa Polski, gdzie e, zdobyłam ten tytuł Mistrzyni Polski, e, o który mi chodziło w tym roku, by zdobyć. Także plan e, był zrealizowany.
No to nie wiem, jak bardzo uśmiechnięta byłaś po tym maratonie, skoro tutaj też promieniejesz szczęściem.
E, no muszę powiedzieć, że no cały czas trzymam formę i, i troszeczkę trzeba na krótszym dystansie też trenować, startować, by po prostu mm, móc osiągać lepsze rezultaty w maratonach. Także takie przetarcie to jest super, jeśli chodzi o przyszłość maratonu.
Czyli widzisz się jednak na tych bardzo długich dystansach, tak?
Dla mnie tak naprawdę to od półmaratonu do maratonu.
Jak się stało, że trafiłaś tutaj na tę imprezę do Inowrocławia?
Ponieważ muszę startować w lidze dla klubu G K S Olimpia Grudziądz i by punktować i, i właśnie stąd ten start tutaj.
No ale pewnie takie twoje treningi codzienne bardziej przygotowują cię do tych długich dystansów, maratonów, półmaratonów. Czy trenujesz też takie biegi jak tysiąc pięćset?
Różnie, krótko, szybko, długo, wytrzymałościowo, tak więc y, ogólnie, żeby ta forma była na, wszechstronna. I na krótszym, i na, na długim. Na długim na pewno jest troszeczkę łatwiej, ponieważ się rozkręcamy w biegu y, trochę dłużej i to po prostu wtedy ta prędkość przychodzi z czasem, z danym kilometrem, a tu no, trzeba troszeczkę no, szybko i od razu mocno, tak więc, no, ale uważam start za udany, ponieważ o to mi chodziło, by po prostu troszeczkę płuca e, przefiltrować, jak to się mówi, i, i by po prostu szybkościowo troszeczkę biegać. Myślę, że, że chyba dobrze pobiegłam. Nie wiem, jak to Państwo mogą ocenić, z, patrząc z boku, ale myślę, że no, czułam się dobrze i postanowiłam ostatnie kółko iść mocno i żeby po prostu tak mocno przyspieszyć taki finisz, jak to w maratonach często robię, tak więc start uważam za udany.
A skąd przyjechałaś i gdzie na co dzień trenujesz?
W Olimpii Grudziądz, w Grudziądzu.
A to ta twoja wizyta w Inowrocławiu jest pierwszą na tym stadionie?
Kiedyś już startowałam, ale to już parę lat temu.
A jak ci się podoba stadion i miasto?
Super. I miasto też.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję.
W pozostałych konkurencjach wygrywali skok wzwyż mężczyzn Maciej Włodarski, dwieście metrów mężczyzn Marcin Hrynkiewicz, tysiąc pięćset metrów mężczyzn Dawid Walowski, czterysta metrów kobiet Iga Baumgart, czterysta metrów mężczyzn Przemysław Waścicki. Dla Ośrodka Sportu i Rekreacji niedzielne zawody były dobrym przetarciem przed młodzieżowymi mistrzostwami Polski, które odbędą się pod koniec sierpnia.
Pani dyrektor, kolejna impreza lekkoatletyczna za nami, trochę jednak inna niż poprzednie, bo z obsadą międzynarodową.
Tak, bardzo się cieszę, że przetarliśmy pierwszą imprezą walory tego stadionu, walory techniczne. Przeprowadzone zostały bardzo płynnie zawody międzynarodowe, seniorskie, pierwsze w Inowrocławiu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo bardzo dużo pracy włożyliśmy w to, aby obiekt i wyglądał, i był sprawny technicznie, a pogoda dopisała, publiczność także. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tego pierwszego meetingu międzynarodowego w Inowrocławiu.
Ten meeting był także okazją do przypomnienia postaci Jana Jaskulskiego, znakomitego trójskoczka inowrocławskiego olimpijczyka, bo udało się przeprowadzić tutaj konkurencję z udziałem naprawdę dobrych zawodników.
Tak, bardzo się cieszę. Wielkim zaszczytem dla nas jest kontynuacja właśnie i tej dyscypliny technicznej w lekkiej atletyce, a także fakt, że nastąpiła taka możliwość na najwyższego szczebla imprezie uhonorowania tego nieżyjącego sportowca inowrocławianina, człowieka, który na tym stadionie nie, nie jedną godzinę spędził już jako senior, wspierając nas w momencie budowy, ale także teraz w ostatnim okresie na wszelkiego rodzaju imprezach. Od roku go nie ma z nami i udało nam się tak właśnie zorganizować ten meeting z podstawowym memoriałem Jana Jaskulskiego i wiele wybitnych postaci, wspaniałej, wspaniałe Widowisko, zaszczyciła nas rodzina. Ja myślę, że powinniśmy to jako inowrocławianie docenić.
Powinniśmy docenić również skocznię do trójskoku, dlatego że zwycięzca Adrian Świderski z Krakowa powiedział, że to znakomicie się skacze.
Tak, wiele dobrych słów słyszałam od sportowców. Jedną z tych właśnie, jedna z tych dotyczyła właśnie skoczni. Cieszę się, cieszę się, że dopełniliśmy wszelkich warunków, które były w planie zagospodarowania przestrzennego, w dokumentacji projektowej, a także dzięki Komisji Technicznej Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, szczególnie wymienię tu z nazwiska szefa tej komisji, pana Majsterkiewicza, który bardzo wiele czasu poświęcił na rozmowy, na wizytowanie tego obiektu, na doradzanie nam organizacji tak tych dyscyplin, konkurencji technicznych, aby były i widowiskowość, żeby była zachowana i żebyśmy mogli przeprowadzać wszystko mniej więcej w odpowiednim czasie, aby wszystkiego typu, każdego rodzaju jakby mityngi mogły tutaj się odbywać. Za to wszystkim serdecznie dziękuję, bo to jest również udziałem naszych olimpijczyków, seniorów, którzy także brali udział w szerokiej konsultacji. Te konsultacje były po prostu przeprowadzane. To, co dzisiaj zbieramy w pochwałach, to jest efekt właśnie tej wielkiej konsultacji.
Czyli możemy spokojnie zaprosić już teraz na trzydziestego, trzydziestego, na, na końcówkę sierpnia na Młodzieżowe Mistrzostwa Polski.
Bo to dopiero będą zawody. Przeszło sześćset osobostartów i to są naprawdę potężnej rangi mm, zawody, gdzie zawody młodzieżowe to już osoby do dwudziestego trzeciego roku życia, to są już właściwie ludzie dorośli. Będą tutaj, mam nadzieję, bili rekordy, zdobywali swoje punkty, a my dopiero będziemy wiedzieli, w jaki sposób jesteśmy technicznie, organizacyjnie przygotowani do przeprowadzenia wszelkiego rodzaju imprez. Już wtedy to nic nas nie jest w stanie zaskoczyć. A te zawody dzisiejsze właśnie miały być zapowiedzią tego, co nas czeka w sierpniu. Wszystkich serdecznie zapraszam, gdyż przez najbliższy czas przygotowywać się będziemy, aby przyjąć wszystkich sportowców, sędziów, a widzom zapewnić doskonałe wrażenia sportowe i aby nam tutaj wszystkim się podobało.